Po chwilach wielkich emocji chwila rozluźnienia w towarzystwie klaunów.
Stop, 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 fuori, fuori, eh, fuori, eh, Ah! Grazie, grazie! <laughs> Jimmy, vieni, vieni, senti, con questo pallone voglio far vedere un bellissimo tiro di precisione.
Jimmy, chodź tutaj. Będę strzelał w balonik, a ty musisz mi w tym pomóc.
Sì. Certo, ma tu mi devi aiutare.
Zgoda.
Vieni, vieni, devi tenere il pallone qui così, senti.
Musisz trzymać balonik nad głową. W taki sposób.
Sopra la tua testa in questa maniera. Sei pronto?
Czy jesteś gotowy? Raz, dwa, trzy.
Uno, due, tre e quattro. No, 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 Jimmy, non è così che devi tenere il pallone.
Nie, Jimmy, nie tak miałeś trzymać balonik.
Il pallone si deve tenere non troppo forte e non troppo piano, con delicatezza.
Musisz zawsze trzymać balonik w rękach, nad głową. Niezbyt mocno. Pamiętaj, delikatnie.
Ali, vieni, se hai capito stai bene attento, eh?
Zrozumiałeś? Musisz uważać.
D'accordo? Sei pronto?
Jesteś gotowy? Nie.
Beh, che cosa c'è?
Co się stało? Mój kapelusz.
Eccolo qui il tuo cappello, su.
Oto twój kapelusz.
Sbrigati, prendi sul cappello.
Załóż go.
Molto bene. <laughs> E adesso prendi il palloncino.
A teraz weź balonik w ręce.
Bambini, ragazzi, dove è andato a finire il palloncino?
Gdzie się podział balonik? Dzieci, czy widziałyście nasz balonik?
Dove?